Cześć, jestem Kirat, to jest kolejny odcinek z Minecraft. Dziś pokażę wam, jak zrobić takie oto fajne sanki. No i co, bez zbędnego przedłużania, zaczynamy. Dobrze więc, żeby je zrobić, potrzebujemy jedne świerkowe schody, trzy trapdory świerkowe, dwie świerkowe tabliczki, jeden świerkowy płotek, jedno ognisko, jedno wiadro z wodą, no i cztery linki, gdybyśmy chcieli do nich zaprząć psy. Dobrze więc, żeby je zrobić, stawiamy ognisko i gasimy je wiadrem z wodą. Następnie za nim stawiamy schodek, a po bokach stawiamy dwa świerkowe trapdory i je zamykamy. Teraz po bokach ogniska stawiamy świerkowe tabliczki. I z tyłu za schodkiem stawiamy płotek. Teraz w taki sposób, jak pokazuję wam na filmie, stawiamy ostatni trapdoor. No i nasze sanki są skończone. Więc tak się prezentują nasze sanki. No, wyglądają świetnie według mnie. Możecie do nich dodać jeszcze pieski. No i wygląda jak taki zaprzęg. No i co, ja już wam nie zabieram więcej czasu. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!